Strasznie się napaliłem. Dawno nie miałem okazji, więc się napaliłem. Nie stresuj się na miejsca. Nie wiem, denerwuję się. Będzie dobrze, spokojnie, zaufaj mi. Będzie dobrze, bardzo dobrze. Dawaj. Spróbuję, ale. Dziewczyny, pamiętajcie, że się go boicie. To gliniarz gotowe? Okay. Kamera, Tyron, kręcimy. Suczki z Rosji. Dostaniemy za ten motor 12 tysięcy. Wszyscy stać. Co się dzieje? Może jakoś to załatwimy, panie sierżancie? Może tak? Borys? Co się dzieje, sierżancie? Aleksiej, znaleźliśmy skradziony motocykl. Rozpracowuję szajkę. To one? Rozpracujmy je. Problemy techniczne. J. -Rock, nie mogę. Ciągle myślę o Lucy. Daj mi 5 minut. Dobra, cięcie. Pięć minut przerwy. Stary, wszystko w porze, nie stresuj się, siadaj. To jego pierwszy raz. Najgłupsze, że robię to dla niej, a ona by mnie za to zabiła. Nie dziwię się, jestem debilem. Mnie się podoba, że nie umiesz udawać. Szkoda, że inni faceci tacy nie są. Zrobimy wersję soft. Nie możesz teges teges, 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 to ci laski zrobią loda. Taki softik, czaisz, nie? Ale i tak zrobimy z ciebie gwiazdę, Bubbles. Ty nie masz problemu, przelecisz ją. Jak ona się zgadza? Pewnie. Tak? Nie denerwuj się, zajmę się tobą. Ricky, let's get in there, man. Ricky, zaczynamy, nie psuj mi zabawy. Nic ci nie chcę psuć, tylko myślę o Lucy. Oni to nagrywają. Rzadko mam okazję, wiesz? Rzadko mam okazję, chodź. Dobra, ale ja robię wersję light. A ja wersję hard, luzik, J-Rock, zaczynamy. Chcesz ze mną Bubbles? Na łeb upadłeś? Nie z tobą. Z nią. Chłopcy, do roboty. Chodź do mnie, Bubbles. Dostanę kasę za wersję soft. Zdejmuj spódniczkę. Ubierać się, to i Randy. Stary, twoja mama, ale w topa. Co? Wszyscy stać. Co tu się dzieje? Jane, co znowu? No co, siedzę z kumplami, pijemy i gadamy. Bawimy się kamerką. Ała! Każ im wyłączyć kamerę i pożegnać się z kolegami. J-Rock, kasa, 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 już. Dostaniesz szlaban na dwa tygodnie. Mamo, to boli, dlaczego mi to robisz przed kumplami? Przestań.